Dzień dobry, dzień dobry, to wasza ukochana ciotka, to są ploteczki u cioteczki. Joanna Opozda trafiła do szpitala. Miała uszkodzone więzadło krzyżowe przednie, pękniętą łękotkę, no i problem z kolanem, proszę cię, no co, no, który ignorowała przez jakiś czas. No żyła w biegu, ciągle było coś do robienia, no i nie miała czasu się położyć w tym szpitalu, można powiedzieć. Przeszła operację, no i była, proszę cię, rekonstrukcja więzadła, szycie łękotki, czy tam łąkotki torebki stawowej, plastykę kolana, no i innych takich, proszę cię, ortopedycznych atrakcji. Także pamiętajcie, kochani, no co, no dbajcie o siebie, no żeby, proszę cię, wiecie, świąt w szpitalach nie spędzać. Jacek Cygan wyruszył w prawie dwudziestoletnią, proszę cię, wędrówkę po różnych zakamarkach Włoch. No artysta, proszę cię, odwiedzał różne miejsca, no w których kiedyś był, proszę cię, Goethe. No i po dwóch dekadach spisał takie, wiecie, najciekawsze historie, które mu się, proszę cię, no przydarzyły podczas tej wyprawy. Jacek Cygan podążał z żoną, proszę cię, śladami tego niemieckiego poety. Oglądał te same dzieła sztuki, krajobrazy, kościoły, kolumny. Także można powiedzieć, że poznał go od włoskiej kieszeni, no i napisał książkę Ciao Goethe. Ciao, że takie, wiesz, włoskie przywitanie, nie ciało. Wojciech Szczęsny świętował trzydzieste piąte urodziny. Można powiedzieć, że on ma teraz bardzo dobrą passę od kilku miesięcy, no odkąd, wiecie, przeszedł do F C Barcelony. Jaka Francja, Beata, toć Barcelona w Hiszpanii leży. No słuchaj, ta no dwadzieścia dwa mecze wygrane, także wiecie, no pokazał, jak się broni. Chociaż ostatnio jeden mecz przegrali, no ale co, no dalej jest, proszę cię, taka opinia, że on jest, można powiedzieć, wybawieniem barcelońskim. To nawet nie anioł, a archanioł, proszę cię, na bramce. No także Wojtusiu, no wszystkiego najlepszego, no i spełniaj marzenia, proszę ja ciebie. Wyjątkowa wystawa Harry'ego Pottera zawitała do Polski. Wyobraźcie sobie, że już trzy i pół miliona ludzi na całym świecie oglądało tę wystawę. Można odwiedzić mnóstwo pomieszczeń, a tam czekają na nas, wiecie, no rekwizyty, proszę cię, z planu, ubrania, te, wiecie, kostiumy. I to takie, co prawdziwi aktorzy nosili, no to wiecie, no to może nawet są jakieś krople potu jeszcze zachowane. Wiecie, tam są też takie różne interaktywne rzeczy, że można sobie, proszę cię, różdżką tam, wiecie, nauczyć się tych zaklęć. Ja ci powiem, że Maślakowej to by się chyba spodobała ta wystawa, no bo ona to jest taka wiedźma. No ta wystawa jeszcze będzie przez kilka miesięcy tam w Krakowie, czy tam pod Krakowem, także wiesz, Beata, weźmiemy sobie Kubusia, pojedziemy na wycieczkę, no. A na koniec mały psikus Mieczysław Hryniewicz, czyli aktor znany między innymi z tej roli, wiecie, Włodka Zięby, proszę cię, z Na Wspólnej, no zawitał Kuby Wojewódzkiego. No i oni se tam gadali, gadali, no i nagle na koniec odcinka, proszę cię, wjechał piękny, sportowy, luksusowy samochód, wiecie, proszę cię, przepasany taką czerwoną kokardką prezentował. No i Kuba powiedział, że ma dla niego prezent, który chciałby mu osobiście wręczyć. No bo wiecie, pojawił się czterytysięczny odcinek na Wspólnej, także wiecie, no było co świętować. No ale okazało się, że nie ma tak kolorowo i luksusowo, ponieważ Kuba wyciągnął z samochodu takie, wiecie, małe opakowanie z torcikiem. No Mieczysław przyjął torcik, zdmuchnął świeczkę. Ciekawe, czy jak zdmuchiwał, to pomyślał życzenie, no bo co może o tym samochodzie myślał. No ale cóż, no nie zawsze dostajemy to, co byśmy chcieli. Na przykład ja bym chciała, żeby po świętach to ta waga inaczej pokazywała. Także takie to były ploteczki u cioteczki, a my widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia, pa!